Siemanko, to jest Skipper cztery dziewięć dziewięć, a to jest, jak widzicie, G T A cztery. Zwiększyłem tylko w ustawieniach graficznych jeszcze tylko zasięg widzenia miałem na czterdzieści, zwiększyłem sobie na sześćdziesiąt i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj robimy misję u Gerry'ego. Nie wiem, co za misja, dalej już nie przechodziłem. Na pewno na sto procent. Więc zobaczymy, co to będzie. Jeszcze nie wiem, może kiedyś tam trzeba będzie to zlecenie zrobić, tutaj daje zlecenia ten gościu, co się wchodzi do tych, do tych telefonów. Dobrze, to widzimy się, jak już po prostu będę przy znaczniku. Dobrze, już się powoli zbliżamy, jednak musiałem zmniejszyć yy, te to pole widzenia, gdyż coś tam mi po prostu tekstury wariowały. Więc wolę, żeby było na pięćdziesiąt teraz wstawiłem. Dobra, odbieramy telefon, bo dzwoni nas Bernie.
What's up, Bernie?
I wanted to give you something to say thank you for me and Bryce. Well, he doesn't know I'm giving you this, but he gave it to me, so it's technically from him.
What is it?
This car. Enjoy! I only power walk or take cab, so I figured I should pass this on to my savior.
Thanks, man. I appreciate that.
Don't mention it. What we've got is worth more than money.
Okej. <laughs> Rozumiem. Będziemy mieli tam jakąś misyjkę u niego. Widzę, że się pojawił znacznik. E, dobra, i co dalej? No i nic w sumie. No jeszcze będzie live. Po wrzuceniu tego odcinka, tak gdzieś o szesnastej trzydzieści prawdopodobnie będzie live'ik, więc zapraszam na niego. Tymczasem oglądamy cutscenkę.
Hey. Hey.
Yeah, so, uh, anyway, a friend of mine in here tells me that a close friend of yours, girl you've been spending a lot of time with recently, swept her clean off her feet.
Okay.
Yeah, her old boyfriend wants her back.
They always do.
Desperately and quickly, and he's looking for her. I think you and her should go out on a glamorous date in Algonquin. Show her a new pad. Then things will be okay between you two. But move your fucking ass, pal. Women don't like a chump, you get me?
Dobra. Już za chwilkę pojedziemy do kryjówki. Zobaczymy, co tam dokładnie trzeba zrobić. To wiadomo, było specjalnie tak mówił, żeby ten, ten strażnik więzienny się nie skapnął, że może chodzić o, o coś nielegalnego, no. Wiadomo. Dobra.
Jeszcze sobie wybiję szybę na wszelki wypadek w samochodzie. Gdybym potrzebował jej. Zbitej oczywiście. Wiadomo, o co chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Tak więc jedziemy, zobaczymy, co tam się będzie działo. Wow, ledwo się wspina ten samochód pod tą górę. W sensie pod, na ten most. Ajdź. No i tak, jedziemy sobie. Live będzie z różnych gierek. Na początku będzie na przykład, nie wiem, Liga Legend, z, oglądając będą mogli ze mną pograć sobie aramy. To będą aramy, nie rankedy, bo ja jestem ciulowy w Lola teraz. Nie to, że kiedyś byłem dobry, tylko teraz to jest taki... Eh, szkoda gadać, nie mam już refleksu w LoLu i w ogóle nie znam części postaci teraz nowych. No i tak to wygląda. Dobra, nieistotne. Kurwa. Pierdzieliłem w bar. W sensie w ten. Nie wiem, czy nie wymienił samochodu w sumie. Chyba jednak nie. Dobra, może jednak wymienię. Dobra, akurat dobrze się składa, że muszę zawrócić. Dobra, chyba policji nie ma w pobliżu.
Shit! I clip you, you son of a bitch!
Dobra.
Learn how to walk, you jabroni.
No i już jesteśmy. Zobaczymy, co to będzie, o co dokładnie będzie chodziło z tą bitą, którą próbujemy. No jest wczytywanie, o dobra.
You're moving over to Bowling Street.
Not in the cab of this car, I'm not. After last time, she can ride in the trunk.
Fair enough. Ah, bitch just bit me. I think she has something to say.
Motherfuckers, when my daddy finds you, he's gonna kill you. He's gonna kill everybody you've ever met.
Catch you around, Niko.
Thanks a lot.
Dobra. Sorki, że gadałem na początku. Więc jedziemy. On niech mi trasę pokaże.
He can't escape.
Dobra, nie będę strzelał, żeby mnie tam nie atakowali. W sensie, żeby policja mnie nie atakowała. Tamci to będą mnie atakować przecież. O. Jak widać, kolejni się gdzieś zażyli. Nie wiem tylko skąd strzelają. Na pewno już tej misji nie robiłem, to mogę powiedzieć na sto procent. Wszędzie zdarzają się ci wrogowie, kurde. Pewnie w tej taksówce też się może zdarzyć.
Sorry, guys, we're keeping this bitch.
O, dość ładnie mi się udało skręcić. Mimo mojej ciulowej jazdy, jak widzicie. O, tutaj mam te samochodziki odłożone, jak widzicie. Pewnie za niedługo znowu będą do mnie strzelać, więc trzeba się chować. Dobra, mamy tutaj wjechać. Auć. Przejechałem gościa, no cóż.
Niko, my man. Katie's taking over on my duty, so I'll be watching this Guido bitch for you. Where is she?
In the trunk. She don't play too nice up front.
Gorzej jak nie ma.
Gracie, Gracie, act nice now.
Pewnie ją zabili.
You motherfuckers, I'll rip your cocks off!
A nie, jednak nie.
Help! Help me! Let me out of here! Let me out of here!
She's a wild one. I'll try to calm her down.
Let me out!
See you later, Niko.
No, I'm gonna fucking kill you! I'll fucking kill you!
Okej, czyli taka króciutka misja. Spoks. Więc tak. Yy, tutaj znowu będziemy mieli u niego misję, wiadomo. Nie wiem tylko, czy byśmy jeszcze jakieś misje szybko nie, nie zrobili. Bo może... Może do Barniego jeszcze wstąpimy. Najwyżej będzie chwilkę dłuższy odcinek po prostu. Raczej nie biorę tamtego samochodu. A raczej sobie zajebę jeden z tych. Dokładnie ten. Bo lubię tym jeździć. Jak widzicie, się pogoda trochę skiepściła. No to jedziemy sobie dalej.
No, tutaj już nie będę robił cięcia, gdyż no nie ma sensu. To za chwilkę dojedziemy. No i co tam jeszcze mogę wam powiedzieć? No w sumie nic, no. Na live'iku oczywiście będzie można, można ze mną pogadać na moim serwerze Discord. Zapraszam do niego. Dobra, jesteśmy już przy Bernim i zobaczymy, co tam dokładnie trzeba będzie ogarnąć. Coś czuję, że trzeba od drugiej strony pojechać. Z tej strony nic nie widziałem dokładnie. Trzeba tam pojechać, wjechać na ten, nie wiem jak to się, jak to nazwać, podwórko tego budynku. Tak to nazwę, roboczo.
What's the holdup, compadre? Someone just hit me? Who hit me?
Ajdź. Dobra. Tutaj trzeba wjechać prawdopodobnie. A i tutaj mam bryczkę, okej. Ładna bryka, ładna.
Thank you, Bryce Dawkins. I hope the cash for this didn't come out of city funds.
Dobrze. Gdzie mogę ją zaparkować? Raczej większość miejsc parkingowych mam zajęte. Niestety. Nie wiem, czy tutaj mam zajęte, czy nie. Nie pamiętam. Przejedziemy się tam. To jednak tutaj zrobię cięcie i będziemy się widzieć, jak już tam dojadę, jak tam będzie miejsce, czy nie. I później, jak y, będzie koniec odcinka, to sobie po prostu podjadę taksówką. No to widzimy się za chwilę, jak już tam dojadę. Dobrze, już dojeżdżam do celu. Y, za chwilkę zobaczymy, czy tam będzie miejsce jakieś. Jak nie, to zrobię cięcie i znowu będziemy się widzieć w innym miejscu, gdzie będę mógł zapisać, ale może tutaj będzie.
Screw this shit.
Tutaj się zdenerwowałem i przeklnąłem, dlatego wolałem wyciszyć ten fragment i wstawić to audio. Dobra, trudno. Będzie lekko zniszczone. No jest miejsce, super.
Come holla if you ain't shook, Daddy.
Trochę niestety zniszczony samochód, ale no cóż. W każdym razie taki ukaz kolekcjonerski nawet trochę zepsuty może być. Tymczasem się odsunę może trochę od tego i weźmiemy sobie Romana, w sensie no.
Roman, it's Niko. I need the cab.
You need work?
Okej, dobra, to poczekamy. O, stamtąd jedzie, to mi nie zniszczy samochodu przynajmniej. <laughs> Ani jednego, ani drugiego. Jak widać, trochę jestem poszkodowany.
Dobra, jedziemy. Trzeba sobie zaznaczyć, gdzie jedziemy. Już mogę w sumie już tam się zatrzymać. Tutaj sobie pojedziemy.
Another free ride for the ugliest bastard in Liberty City. Perfect.
Dobra. Może jednak źle zrobiłem, że wybrałem akurat dokładnie tu.
I hope you enjoyed your free ride.
Chuj mi zniszczy samochody.
I certainly did not enjoy the driving of you.
Ech, pajac, no zniszczył mi trochę samochód. Dobra, nieistotny. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, zapraszam do komentowania, subowania mojego kanału, zapraszam też do, na live'a, tak jak mówiłem. No i żegnam się z wami. Cześć, na razie!